Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj powiem wam wszystko o aktualizacji 16.10. Będą to oczywiście nowe przedmioty, nowy drapieżnik, zmiany w balansie i bonusową informacje oraz nowe skiny. Więc no, zaczynamy. Okej, jeżeli chodzi o przedmioty, to mam dla was tylko dwie rzeczy. Jest to oczywiście nowa wyrzutnia jajek, tak to chyba można nazwać, nie wiem. Tak czy jak to będzie nowa wyrzutnia jajek, tak jak z poprzedniego roku wielkanocnego, wiecie, o co chodzi. Na pewno została znerfiona. <laughs> A jeżeli chodzi o nowy przedmiot, znaczy nowe zwierzę, to będzie to nowy drapieżnik. Poza oczywiście wilkami, dzikami, kurami to...
Jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty.
I oczywiście tym nowym drapieżnikiem będzie oczywiście Velociraptor. Już od razu skojarzenie z Jurassic Park, what the fuck. <laughs> Tak czy siak, nie wiem, co jeszcze te zwierzę będzie robiło, ale wiem jedno na pewno. Będzie dość to agresywne zwierzę, tym bardziej, że Velociraptory, z czego wiem, są drapieżnikami. Więc będzie, no, nieciekawie. I ciekawe, czy jego główną bronią będzie szpon Velociraptora. Może być ciekawe. A jeżeli chodzi o no ciekawostki, to poprawki będą przy tworzeniu przedmiotu. A, jeżeli coś, już 4 kwietnia o godzinie 2 w nocy zacznie się nowy sezon w kampanii Ratowanie Świata. Jeżeli ktoś ma ratowanie świata, to i zmiany w balansie. I będzie znerfiona również broń. Jest to oczywiście szybkostrzelna pompa. Zresztą sam się nie dziwię, zobaczcie ten krótki klip. No powiem tak, ta broń musi być znerfiona na 100%. Poprawki działania nowej strzelby, znaczy no. I także koszty materiałów rzemieślniczych są teraz proporcjonalne do ich rzadkości, czyli są jakby rzadsze, więc super epic. Kości zwierzętom oraz części mechaniczne będą mogły pojawić się jako dodatkowe łupy z podłogi, więc nie będziemy musieli, kurde, zabijać kurczaczków ani winnych samochodów. A jeżeli chodzi o nowe skiny, to teraz się właśnie pojawiają, więc no, zobaczcie sami.
No to było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja byłem Drift, no to do usłyszenia, trzymajcie się. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych odcinkach. No i cześć.